Chyba lepiej mieć trochę bardziej podrapane ściany, ale takie miejsce, do którego dzieci po prostu chcą wracać. I to, jaka jest atmosfera, to zależy od nas.
Czy istnieje coś takiego jak anielska cierpliwość rodzica? Rodzic rodzica zapyta. Istnieje coś takiego jak anielska cierpliwość rodzica?
Nie wiem.
Nie wiem, nie umiem.
Jeszcze nie widziałem czegoś takiego. Chociaż nie, no, są takie osoby, które chyba sobie lepiej radzą z nerwami rodzicielskimi, ale myślę, że chyba nie ma nikogo takiego, komu by bezpiecznik nie wyskoczył w pewnym momencie. Także chyba anielskiej takiej cierpliwości, że nigdy, nigdy, to chyba takie coś nie istnieje.
<laughs> Mikołaj, jak u ciebie wygląda ten bezpiecznik, który odskakuje?
To wygląda bardzo źle, wiesz, no. <laughs> Bo nie wygląda, dlaczego bardzo źle? Dlatego, że nie wygląda tak, jakbym chciał.
Mhm.
I myślę sobie, że ostatnio słyszałem właśnie wypowiedź pewnego ojca, który ma dorosłe już dzieci, ma chyba czworo mają dzieci, i opowiedział o tym, że wstydzi się różnych rzeczy ze swojego <laughs> rodzicielstwa i że teraz jest już mądrzejszy. No to ja tak mogę powiedzieć co roku mniej więcej, prawda, że o, to co zrobiłem, no nie, to tego się wstydzę, ale już jestem mądrzejszy. Więc są rzeczy, które się zmieniają, zmieniają się na lepsze, a są rzeczy, które człowiek nagle odkrywa, że no, trzeba było trochę inaczej się zachować. Ale nie wiem, czy ty mnie wciągasz na takie osobiste zwierzenia, to troszeczkę się tego boję.
Wiesz co, trochę tak, ale wiesz co, ale też sama siebie próbuję w tym wszystkim rozliczyć, bo no, pora na takie rozliczenie, że u mnie ten bezpiecznik no, szybko odpala. Ja mam tak zwany krótki ląd, ale co to oznacza, że wybucham, ale szybko też jakoś, wiesz, jestem w stanie tę złość pohamować, natomiast no, dzieci nie do końca tak mają.
Mhm.
To znaczy mama zaczęła krzyczeć na przykład, jakoś tak zachowała się nie w porządku i ja po minie moich dzieci widzę, że to było nie w porządku, że ta refleksja przychodzi dopiero po jakimś czasie i powiem Ci, że obserwuję też innych rodziców i widać tę cienką granicę, która jest przekraczana przez dzieci właśnie, bo dziecko nas tak próbuje.
Mhm.
Czy jeszcze się uda, czy jeszcze.
Mhm. Mhm.
Ty miałeś takie próby, czy każde z twoich dzieci inaczej działało, inaczej tak cię dotykało?
Wiesz co, ja myślę, że to jest, że dzieci czy nas próbują. No można pewnie to tak nazwać. Myślę, że każdy z nas każdego trochę próbuje, bo to jest w ogóle trochę chyba historia o naszych granicach i o naszych potrzebach, o tym, co my mamy w sobie, czego potrzebujemy i że jak ktoś nam tego już zabierze tak, że już się nie da, no to trochę tak jak się obserwuje te filmy przyrodnicze, prawda, że tam chodzą sobie jakieś koniki, albo jakieś, nie wiem, lewki, albo jakieś tam, nie wiem, jakieś jeszcze inne zwierzęta.
Mhm. Mhm.
No i jak wszystko jest pięknie, a nagle jest takie
Niby nic, prawda?
Łap, łap, łap i takie spięcie, tak, bo ktoś tam gdzieś za bardzo podszedł, zbyt blisko.
Nie wiadomo, z czego to się wzięło.
No zwierzęta też mają różne charaktery. Każdy, kto ma, nie wiem, psa, kota, wie, że to nie jest tak, że każdy kot i każdy pies to jest taki sam. Niektóre można tam go głaskać, ciągać za uszy, a innego nie. I to jest też tak z nami, że nam po prostu w pewnym momencie no coś, co dzieci robią, a też wiek, jakby względem wieku to się zmienia, prawda? Że jeżeli jesteśmy rodzicami, którzy mają 20 parę lat, dzisiaj coraz częściej młodzi ludzie mówią, nie, to jeszcze poczekamy, to się zemści, bo łatwiej znieść pewne rzeczy mając lat 20 kilka niż 40 kilka.
To jeszcze poczekamy trochę. Ojejku, jak cieszę się, że o tym mówisz, dlatego że mam wrażenie, że właśnie ci dojrzalsi rodzice świadomie podchodzą do swojego rodzicielstwa, ale mają chyba tak, nie wiem, mniej zasobów, dokładnie.
Jest różnica, prawda? Mniej zasobów.
Jednak tej siły jest mniej i bardzo jestem ciekawa, za jakim modelem ty jesteś, bo może też o takim modelu trzeba powiedzieć.
A jakie są modele?
Są dwa.
<laughs> Dobrze.
Pierwszy jest taki, że rodzic przez cały czas jest na tym hamulcu ręcznym. To znaczy, że naprawdę on się hamuje do granic, do granic możliwości i niestety przychodzi ten moment, gdzie ta kropla, jedna, jedyna, powoduje, że tam wszystko wybucha. A jest rodzic, który na bieżąco, no, czasami w sposób gwałtowny, próbuje rozwiązać konflikty w domu. Czyli czy on sobie radzi z tymi nerwami lepiej, czy gorzej? Nie wiem. Właśnie jestem ciekawa twojej opinii. Dwa różne modele.
Wiesz co, to nie wiem, czy ja się wpasowuję w któryś z tych modeli, bo w ogóle widzę pewne niebezpieczeństwo w tej naszej rozmowie, bo my trochę znamy się, więc trochę tak pozwalamy sobie lekko opowiadać o tej naszej nieidealności rodzicielskiej.
Mhm.
I dzisiaj jest w ogóle bardzo modne stwierdzenie, które ma, tak jak wiesz, moneta, dwie strony albo jak księżyc, jasną i ciemną, że jest się wystarczająco dobrym rodzicem. I to jest z jednej strony bardzo piękne określenie, bo ja je na przykład czytam w taki sposób, że okej, zrobiłem to, co było można i nie zrobiłem więcej i no i tyle. I jest okej, nie obwiniam się.
Ale zrobiłem też to, czego zrobić nie powinienem.
Może mi bardziej chodzi o to, że po drugiej stronie jest to, że się to trochę za łatwo rozgrzeszamy.
Rozumiem.
Że wiesz, no oczywiście zdarzyło mi się wybuchnąć i nic w tym takiego, czym bym się szczycił, raczej się wstydzę, ale też zbyt łatwo się rozgrzeszamy. No jednak my powinniśmy pracować nad tym, żeby nie wybuchać, bo złość, która jest w domu, no to jest coś, co niszczy ten dom. Można mieć piękne zabawki, meble i tak dalej, ale jeżeli atmosfera w domu jest taka, no niby rodzice są w porządku, ale generują taką atmosferę, że na przykład dzieci nie bardzo chcą tam wracać, no to nie jest dobrze.
Jest gęsto.
Chyba lepiej mieć trochę bardziej podrapane ściany, ale takie miejsce, do którego Dzieci po prostu chcą wracać i to, jaka jest atmosfera, to zależy od nas. I tutaj to, co powiedziałem na początku, to chyba dlatego, że nikomu bym nie powiedział, a ty masz dobrze, ty masz źle, bo sam pierwszy uderzę się w piersi i widzę, że po prostu no, nie jest tak, jak jeszcze bym chciał. Natomiast myślę, że to jest coś, nad czym trzeba i można pracować. A jeżeli już mówimy o tej cierpliwości, to wiesz, dla mnie ważne jest też to, żeby budować cały taki ekosystem. No bo mówimy o tym krótkim lącie.
Dokładnie.
No to wydłużmy ten lont. Można pójść do sklepu i lont to nie wiem ile kosztuje, ale to jest jakiś kawałek <laughs> czegoś, prawda? Jak to można wydłużyć? No, wyspać się można. Ja na przykład jak się nie wyśpię, to ojejku, bez kija nie podchodź. Ale na przykład jak się, <clears throat> przepraszam, jak się nie najem, no nie lubię być głodny, ale jakby radzę sobie z tym. A są tacy, że jak nie zjedzą, to tak jest.
Jak głodny, to zły.
Albo jak na przykład mi jest gorąco. Po prostu od razu jestem bardziej taki nerwowy. I myślę, że każdy z nas zna takie stresory, swoje własne, coś, co go tak bardziej podkręca. I no, dlaczego często wybuchają awantury po tym, jak nie mama, tata wraca do domu z pracy? No bo wiele rzeczy tam się nawarstwiało, myśmy to tak kumulowali, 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 nagle bum. No to zróbmy coś, żeby nie było tego bum.
No zobacz, bo ten poranek już jest nerwowy. Wtedy, kiedy wszyscy się spieszymy, wtedy, kiedy dzieci same chcą założyć buty, bo jeszcze, a jeszcze coś się przypomniało, a jeszcze, <gasps> mamo, zapomniałam ci powiedzieć, że trzeba było przynieść to, to, to i to.
Że dzisiaj
I ten rodzic ciągle działa w takim popłochu, mam wrażenie. I to już się dzieje rano. Więc następnie my, rodzice, idziemy do pracy. Nie zawsze jest lekko, łatwo i przyjemnie, umówmy się. Wracamy do domu. Trzeba zrobić obiad, trzeba ogarnąć ten dom.
żyjemy bieżącymi sprawami.
I wiesz co, właśnie to o czym ty mówisz, no po prostu ta butelka się napełnia i lada chwila to wszystko eksploduje. Ale czy dobrym rozwiązaniem jest to, ja też się na tym łapię, że szybko chcę jakąś rozmowę zamknąć. To znaczy nie chcę o tym rozmawiać i wolę na przykład wyjść. Tyle tylko, że jestem ciekawa, co dzieje się takiego w głowie mojego dziecka. Aha, ta mama jak wróci, to dopiero się będzie działo, bo sobie przemyśli, jak już wyszła. To trochę to jest tak jak rodzice, którzy wychodzą na wywiadówkę, tak? No i to dziecko zastanawia się, co się będzie działo wtedy. Szukam takiego dobrego rozwiązania. Ty słusznie wspominasz o tym, żeby ten ląd wydłużyć. To znaczy chociażby wyspać się. No, rodzic, który jest niewyspany, to jest rodzic sfrustrowany.
No, takich myślę frustracji jest w ogóle wiele. Wiesz co, czy dana strategia, żadny sposób rozwiązywania problemu jest dobry, czy nie? To wiesz, jakiś czas temu ktoś mnie zapytał, czy jest różnica między wychowaniem chłopców i dziewczynek, albo jaka jest. No, Oczywiście moglibyśmy tutaj pójść, że tak, dziewczynki to tak, a chłopcy to tak, ale moja odpowiedź na to pytanie jest taka, że jest różnica między wychowaniem różnych ludzi.
Mhm.
I po prostu my jesteśmy różni. To trochę jak o tych zwierzątkach, prawda? To ten wątek już nam wraca. I wydaje mi się, że no coś u was będzie działało w domu, a coś nie będzie działało z jakichś powodów. Mamy też, mówiłem o tych potrzebach, mamy różne potrzeby. Ja na przykład dla mnie bardzo ważne jest, żeby jak komuś zobowiążę się do czegoś, to żeby to dotrzymać. I jeżeli na przykład jestem gdzieś umówiony i próbuję wyjść z domu i naprawdę już wiem po tych paru latach swojego życia, ile zajmuje mi założenie butów, ale mimo że jestem już rodzicem jakiś czas, naprawdę nie wiem, ile zajmuje założenie butów i ubranie się przez dzieci. Nie mam pojęcia. Raz to jest tyle, raz to jest tyle, raz są awantury, raz ich nie ma. Więc mnie to bardzo napina, tak, że jest opóźnienie w wyjściu i ja czuję, że zaczynam zawodzić to zobowiązanie, tak, bo widzę, jak czas leci i że za chwilkę ja już nie będę na czas.
I ty rośniesz w środku.
No, co trzeba byłoby zrobić, gdyby człowiek był mądry? No to powiedział, okej, dla mnie bardzo ważne jest nie zawodzić, nie spóźniać się, więc potrzebuję buforu. I tego dnia naprawdę wstać wcześniej. No oczywiście to jest bardzo trudne, bo budzenie dzieci wcześniej to też jest tak, że jak się je za wcześnie obudzi, to też generuje awanturę, prawda?
To zaraz awantura. Tak.
Bo one też mają swoje potrzeby wyspania się, odpoczynku. No, to jest bardzo trudne. Ja myślę, że to jest jazda bez trzymanki i myślę, że to jest niesamowita w ogóle taka, wiesz, rodzicielstwo to jest taki kurs rozwojowy, taki na maksa. Fantastyczny.
Kiedy spotkałam całkiem niedawno mojego znajomego, któremu urodziło się pierwsze dziecko, w stosunkowo takim dojrzałym już wieku, to zapytałam, czy życie inaczej smakuje? A on się wtedy tak uśmiechnął i powiedział, tak, smakuje zdecydowanie lepiej. On jest na początku tej drogi i ja mu nie chcę psuć tej drogi. Nie chcę mówić, a zobaczysz, <laughs> zobaczysz jak będzie, zobaczysz, co się będzie działo wtedy, kiedy dziecko już zacznie chodzić, wtedy kiedy na przykład pójdzie do przedszkola, ale ta anielska cierpliwość rodzica, myślę, że ma swoje jakieś granice.
Jak będzie. Mhm.
To jest coś, co... To rozmawialiśmy o tym, że dziecko próbuje nas trochę i na tyle, na ile pozwolimy, no to później będziemy zbierać owoce tego.
No tak, ale to jest znowu, myślę właśnie o relacjach. I ja jednak bardzo wierzę, że my wszyscy siebie nawzajem próbujemy.
Próbujemy, tak.
Chociaż wróćmy do tego spóźniania. No, są ludzie, że się raz spóźnisz, drugi i mówi, słuchaj, ale ty się więcej nie spóźniaj, bo...
Tak.
A inni też się spóźnił. Jest, tak. Jest w porządku.
Wyluzuj, to nie ma problemu. Też mam dzieci na przykład, albo też mam swoje rzeczy.
Oczywiście. Więc to jest takie próbowanie, uczenie się siebie nawzajem, a dzieci wiemy, że z tego samego domu wychodzą bardzo różni ludzie, bardzo różne dzieci i różni dorośli. Natomiast takim straszeniem, jeszcze bym się do tego odniósł, Bo to się mówi, prawda, że małe dzieci, mały kłopot, duży kłopot i jeszcze zobaczysz.
Kłopot, duże dzieci, duży kłopot. A jeszcze przepraszam, a znasz to powiedzenie, małe dzieci bolą ręce, duże dzieci boli głowa.
O, to nie znałem tego, proszę, uzupełnimy.
Tak, że małe dzieci bolą ręce, a duże dzieci boli głowa.
I to mi się bardziej podoba, wiesz, dlatego że ja mam takie swoje powiedzenie czy pytanie właśnie, jaki jest najgorszy wiek dziecka?
Ja jako rodzic mogę powiedzieć, nie wiem, przed tobą.
Nie wiesz? To ja ci powiem, to jest, słuchaj, to jest teraz, a najlepszy wiek dziecka też jest teraz.
To jest teraz.
Bo zobacz, teraz masz dwulatka, który się buntuje, no ale umówmy się, te dwulatki to są takie do schrupania, no kochamy je, <laughs> prawda?
Słodziaki, tak. <laughs>
Kiedy rodzi się dziecko, no to już w ogóle, to dziecko jest niesamowite, ale z drugiej strony wstajesz w nocy, nosisz, nie da się odłożyć, płacze o coś, a ty nie wiesz o co, próbujesz to identyfikować. To jest bardzo trudny czas i bardzo piękny. I tak samo później ktoś mówi, a te nastolatki to jest najgorzej. No, jest najgorzej. To jest w ogóle bardzo ciężki okres w życiu. Ja myślę, że każdy z nas, jak sobie pomyśli o najcięższym okresie w życiu, to myślę, że wiele osób powie bycie nastolatkiem. Ja to w każdym razie wiele razy pytałem i zadawałem to pytanie.
To dobrze o tym wspominasz, bo to bycie nastolatkiem, ten medal ma dwie strony. My pamiętamy, jak mieliśmy naście lat, jak wyglądało nasze życie, jakie dramaty nas spotkały na przykład, jakie nieszczęśliwe miłości.
Tak.
Natomiast myślę, że nasi rodzice też potrafią <laughs> dużo na ten temat powiedzieć. My sami, rodzice nastolatków, no, też możemy złapać się za głowę i powiedzieć, co takiego się wydarzyło, że to moje dziecko na przykład teraz albo nie chce ze mną rozmawiać, albo jak ze mną rozmawia, to podniesionym głosem i trzaska drzwiami.
Tak. No tak, i tutaj jest, może ja tylko powiem, że to bycie nastolatkiem też ma pozytywne oblicze, bo to jest już człowiek duży, można z nim różne, tak, głębokie tematy i fajne jakieś wyprawy, to wszystko można zrobić, więc to jest dwie strony medalu.
Możesz porozmawiać, możesz pójść do kina, do teatru. Mhm.
A to, o czym mówisz, no myślę, że my w ogóle żyjemy, no to, że żyjemy w ciekawych czasach, to jest chyba jasne, ale żyjemy w sumie w bardzo uprzywilejowanych czasach, bo dzisiaj bardzo łatwo jest wpisać nastolatki, nie, mózg i dowiedzieć się, prawda?
Rozumiem.
I zrozumieć, a no rzeczywiście, to ja w sumie też tak miałem, że długo spałem jako nastolatek i oni tak po prostu mają, bo im się tam przestawia ten zegar i oni tak po prostu potrzebują.
Mhm. Mhm.
A to, że on nie zapamiętał, to jest naturalne, bo oni wtedy nie zapamiętują. Albo o, to, że on, nie wiem, tam właśnie coś obiecał, a nie zrobił, to naprawdę nie wynika z jego złej woli. I wtedy, kiedy trochę tak staniemy z boku i spojrzymy na tą rzeczywistość tak, że trochę jak w grze, prawda? Jakbyśmy, nie wiem, wzięli grę planszową, są jakieś zasady, a to są takie zasady gry. No dobra, to trochę łatwiej jest to zrozumieć.
Chociaż w momencie, kiedy w domu gęsta atmosfera, kiedy dziecko przychodzi i ma jakąś pretensję, No, trudno jest zachować te zasady, trudno jest grać fair play czasami i to, o czym wspominasz, że my siebie tak próbujemy, my wiemy, co powiedzieć, w jaki sposób się zachować, żeby dotknąć tę drugą osobę.
Mhm. Oczywiście. Jesteśmy perfekcyjni i uczymy tego nasze dzieci, one tak.
I uczymy dokładnie tak.
Mhm.
I teraz zastanawiam się odnośnie tej anielskiej cierpliwości, że jeżeli się złościmy, jeżeli no, te emocje jednak biorą górę, to na kogo my się złościmy? Na siebie czy na dzieci?
O, to jest takie pytanie trochę retoryczne chyba, prawda?
Mhm.
Myślę, że to jest w ogóle ciekawe, żeby przyjrzeć się swojej złości. Ja jestem wielkim zwolennikiem robienia takiego dziennego przeglądu. Kiedyś to się nazywało rachunek sumienia, dzisiaj można i tak, i tak. Wiesz, żeby się zastanowić, no dobrze, wydarzyło się coś takiego, ale dlaczego się wydarzyło? Czy to było słuszne? Niektórzy mówią, żeby nie przepraszać dzieci. No nie, ty jesteś dorosły, nie przepraszasz, ale w jaki sposób nauczyć dzieci przepraszania? No przepraszając. One się od nas uczą. Jeżeli my się będziemy złościć, one się będą uczyć złościć. Jeżeli złościć, no wściekać. No nie chcę teraz wchodzić w temat złości, czy złość jest dobra, czy nie.
Tak. Mhm.
Raczej jest dobra, jest neutralna, tak jest pewnym uczuciem, ono się pojawia. I tylko pytanie, co my z nią robimy. Ale jest tak, że naszym zachowaniem właśnie dzieci nas nie słuchają, tylko dzieci nas obserwują i uczą się. Możemy mówić, powinieneś inaczej, ale jeżeli my się zachowamy inaczej, to wtedy dzieci się tego inaczej będą uczyć. Więc wydaje mi się, że takie zreflektowanie nad sobą, zobaczenie, dlaczego to zrobiłem i przyjść i potem powiedzieć, wiesz co, no tutaj zachowałem się może w słusznej sprawie, ale w niewłaściwy sposób. I myślę, że każdy z nas, rodziców, chciałby kiedyś usłyszeć od swojego dziecka, które przyjdzie i powie, wiesz co, mamo, tato, no zachowałem się może we właściwej sprawie, ale w niewłaściwy sposób. I to chyba byłoby piękne, żeby tak było. Więc anielskiej cierpliwości sądzę, że nigdy mieć nie będziemy. Wybuchy na pewno się pojawią. Ostatecznie to my jesteśmy dorośli, a nie dzieci, a nie dzieci są tymi dorosłymi, więc to jednak na nas ciąży większa odpowiedzialność. I co robić? Identyfikować, o co nam tak naprawdę chodzi, starać się to spokojnie nazywać i skracać ląd.
Czy na przykład, tak, czy na przykład ta awantura nie spowodowana była tym, że dostaliśmy reprymendę w pracy?
No.
Że zapakowaliśmy tyle do torebki, do plecaka, donieśliśmy to do domu, no to teraz łubudu wywalamy wszystko przy obiedzie, no i robi się znowu gęsto.
Oczywiście, tak. Tak. Mhm. No i jedna mała rzecz i już jest koniec świata.
Tak, to jest ta lawina, wiesz. Natomiast też bardzo, bardzo ciekawą rzecz powiedziałaś, mianowicie tego przez cały czas będę do tego dążyć. Jak ten lont wydłużyć? Na pewno nie wydłużamy go mówiąc dziecku, bo ja w twoim wieku, ja w życiu bym się tak do matki, do ojca nie odezwała, na przykład. A nasze dziecko stoi właściwie, no nie bardzo wie, o co nam chodzi.
Przyszły takie czasy, a myślę, że dobrze, że dzieci traktujemy jak partnerów, że zachowujemy system dziecko-rodzic, natomiast przyszedł moment, że dzieci mają swój głos.
Mhm.
No kiedyś bardzo popularne powiedzenie, dzieci i ryby głosu nie mają.
Tak.
I to, o czym mówisz, no, całkiem niedawno znajomy powiedział mi, jak mama próbowała go wyleczyć z nałogu palenia papierosów. To był mężczyzna, no chłopak, który miał chyba tam 19 czy 20 lat.
No i jak? O, ciekawe.
No i już wtedy, kiedy tłumaczyła mu, że nie powinieneś palić.
Wtedy, kiedy mama próbowała, tak? No, jasne.
Nie powinieneś palić tych papierosów, zobaczysz, szybko na tego raka umrzesz. I on powiedział, że on widzi ten obrazek przez cały <laughs> czas.
Mhm.
I mówi, słuchaj, ja byłem dorosły facet już wtedy, ja miałem 20 lat.
Mhm.
No i jakie to jest świadectwo?
Tak, oczywiście.
Więc tym bardziej będąc rodzicem młodszego dziecka, wtedy kiedy my mówimy, nie powinieneś tyle siedzieć przy komputerze, sprawdzając jeszcze maile z pracy, no umówmy się.
No albo przed telefonem, kiedy cały czas mamy ten telefon.
No jakim my rodzicem wiarygodnym jesteśmy, prawda? Wtedy, kiedy my się złościmy, no to nasze dziecko nie wejdzie z nami w taką dyskusję, nie powie, mamo, to usiądź teraz przy stole, tato, usiądź, porozmawiamy o tym problemie. No nie.
Wiesz co, zdradzę taki patent, nie wiem, może się komuś przyda, teraz tak mi przyszedł do głowy, a propos tego wydłużania lądu.
Mhm.
Kilku mężczyzn mówiło mi, że to stosuje i że to im naprawdę czyści głowę, że jeżdżą do pracy na rowerze. I wychodząc z pracy, jeżeli ma do przejechania nawet kilka kilometrów, nawet jeśli to nie jest daleko, <clears throat> to po prostu wiele tych rzeczy, które są, a jeszcze tam do kogoś trzeba było wiadomość napisać, a tamto spotkanie, a tamten to mnie zdenerwował.
Mhm.
I wiesz, jest taki bufor, taki czas, że po prostu jedziesz, jeszcze jest wysiłek fizyczny i to tak wszystko tak czyści się głowa, dojeżdżamy pod dom.
Mhm, mhm. Czyści się głowa.
Ci, którzy nie mają takiej możliwości, to myślę, że... Bo samochód to jest w ogóle niezbyt dobre miejsce, bo tam można jeszcze załatwić telefony, prawda?
Nie, bo jeszcze dzwonisz. Tak, dokładnie.
Maile można sprawdzić.
Tak, w korku, <clears throat> niestety.
Wiele rzeczy można zrobić, więc to jest trochę problematyczne. Ale można zrobić coś innego. Można w ogóle wracać autobusem. Można. I to jest niezłe. Szczególnie, że rzadko kiedy ktoś ma przystanek dosłownie pod drzwiami, więc jeszcze przejdzie kawałek.
Tak, jeszcze musisz przejść. Mhm.
I można, wiesz co jeszcze, a nawet jak się jedzie samochodem, można jeszcze jedną rzecz zrobić. Ja też często o tym mówię w czasie warsztatów, które prowadzę i widzę, że to jakoś się podoba i się sprawdza, żeby zatrzymać się pod domem, na przykład w samochodzie albo pod klatką i po prostu zrobić stop.
Spróbować zrzucić te wszystkie myśli, które jeszcze w samochodzie się kłębią.
To ja to robię, wiesz?
Dokładnie, super, fajnie.
Ja to robię.
I to jest trochę, dla mnie to jest trochę jak taka śluza na okręcie podwodnym, prawda?
Tak.
Żeby przejść między kolejnymi przedziałami tego okrętu, trzeba takie szczelne drzwi zamknąć. Czyli zostawiamy pewne rzeczy i wchodzimy na czysto do tej rzeczywistości domowej.
Parkuję samochód i jeszcze chwilę siedzę.
Tak.
I jeszcze chwilę, bo ja wiem, że to radio, które...
Ta chwila będzie cenniejsza niż to, że będziesz te 3 minuty wcześniej w domu.
<laughs> No, dokładnie.
Mhm.
To radio już jest wyłączone, ten telefon już nie dzwoni. Ja po prostu siedzę i mam chwilę dla siebie, która procentować będzie tym, że ta mama nie będzie, wiesz, nabuzowana przy otwarciu drzwi do domu czy do mieszkania. Mikołaj, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie.
Mogę jedynie powiedzieć do zobaczenia, ponieważ podczas naszego kolejnego spotkania porozmawiamy o tym, jak być tatą, bo podobno szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko, a my też pójdziemy w tę stronę, że szczęśliwy tata to szczęśliwe dziecko.
I zobaczymy, co nam wyjdzie z tej rozmowy.
Tak jest, do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.